Dobra. Eee, co by tu wybrać? Mm, <laughs> Dobra, weźmiemy bronię. Aha. Dobra, to na razie wyłączę, usunę wszystkie wybrane. Tak, obojnik. E, wyrzutnia Rex. No i co? Tesla czy snajperka? Dobra, wezmę Teslę. Bardzo mi się spodobała. Wieżę. O... Z czego ja najmniej korzystałem w poprzednim odcinku, bo to, to mnie zastanawia. Zabójcza klepka mi się spodobała wtedy. Kairosu... Czekaj, mówię, że...
To jest spowalniacz Kairos.
Eee...
Ja sobie go wezmę.
Kairosa powiadasz. Nie, wiesz co, Kairosa to sobie usunę. I bym dał... Może akceleratora? Nie, bo za słaby. Może piorun? Nie wiem. A dobra, wezmę najwyżej. Przeciwlotny. A w sumie z tych pozostałych... A, a te holo to ja nie wiem, czy brać.
Hmm. Ja nie biorę holo.
Ja chyba też nie, bo to jest chyba coś...
Dobrze, że zminimalizowałem grę, bo już bym nie miał włączone Audacity.
<laughs> Dobra, chyba już mam wszystko gotowe. A co to jest? Weapons Towers? A, czyli...
Masz po angielsku.
Eee... <laughs> Ty nie stój tu. Nie wiem, co mam tu nacisnąć. Ej, Ej, co jest? Mi chyba się coś się spierdzieliło.
Masz po angielsku grę.
No tak, tylko że mi coś się spierdzieliło, bo nie chce mi się coś wyjść.
What?
No naciskam jakieś E Q Star, E Q Default, Towers, Weapons... What? Coś mi się spierdzieliło.
Nie miałeś po angielsku Steama?
Może? O, teraz już jest normalnie. Lol. <laughs>
O kurde, spadłem.
Ja jebie. Ej, coś mi się chyba spierdzieliło, dlatego tak się coś stało.
Czekaj. Dobra, to ja, ja zaczynam nagrywanie.
Dobra, to czekaj. Ja już dawno zaciąłem, Makwir. <laughs> Jak zawsze. Dobra, poczekaj, bo teraz się zastanawiam. Czekaj, byliśmy tu kiedykolwiek? Chyba nie.
Nie wiem.
Yy... Czekaj, patrzę na tereny. Podobne tam z poprzedniego odcinka, ale...
Oni stąd będą lecieć, ja bym musiał tutaj... Jak to by wyglądała najlepiej ta droga dla nich?
Eee, to znaczy stąd, ale jeszcze...
O, wiem, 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 wiem.
Okej.
<laughs> Trochę to jest zabrzmiało jak super zioła.
<laughs>
Ten Alfons.
E, ale to jest... Wiesz, że to będzie z trzech stron.
Z dwóch.
E, tutaj na wprost, gdzie ja patrzę i z lewej, tak?
Z prawej, nie z lewej, co ty kurde.
No. Jak teraz to już w ten sposób, co nie?
Nie.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Dobra, co tu może...
Tutaj porozstawiam to wszystko, im fajny labirynt tutaj zrobię.
Eee...
Czekaj, czekaj.
What the fuck? Tu jeszcze jest jakaś droga? Eee...
Myślę, jakby tutaj to zrobić, żeby im zrobić największy labirynt.
Hmm. Jakaś droga tutaj zaprowadza.
Dobra, wiem. Dobra, Teplord.
Hmm, dziwne, znalazłem miejsce na kampienie, ale to raczej nie jest fajne.
Słaby jest. Kamper jebany.
Chuj. Oj, to będzie dziwnie wyglądało, coś mi się wydaje.
Wiem, wiem.
Ja sobie poczekam.
Kurde!
Ja po sobie poczekam, aż skończę z, z budowaniem, a to sobie wieżę postawiam.
No. Tutaj mi robię ten dziwny szlak. Znowu się żem popieprzył. Nie chce mi się zapierdalać tam. Dobra.
Kurwa, jakie nieskończone chyba to widzę klawiatury.
Hmm, teraz zrobimy tak.
Dobra, skoro już tam już się bawisz, to ja sobie tu porozstawiam. Hmm.
Dobra, oni tu jakoś mają tutaj tą trasę już sobie unormowaną w miarę.
A moździerz... Nie, penetratora, penetrator, penetrator.
Jakoś to brzydko wygląda, ale jest. Jak na razie pierwszy, pierwszy kawałek.
Właśnie, właśnie widzę.
Hmm, telewatorów trochę by się przydało, więc ja tutaj porozstawiam niektóre.
Sobie.
Kurde, znowu żem spadł.
<laughs>
Leć ziomuś, ziomuwo raczej, ruda.
Wow. Przez chwilę nie mogłem zrobić.
Dobra, elewator. W sumie mogę do niego podejść, on się zniżył specjalnie dla mnie. Dobra, teraz tak, by to zrobić, że oni tak pójdą.
Już, ja już prawie kończę. Dobra, ja już, ja już skończyłem swoją robotę.
Ja tu myślę, jak to ich by przejebać, jakby to wyglądało.
Hmm.
Pyk. No jest okej. Dobra, więc idziemy.
Ale muzyka fajna, trzeba przyznać.
A nie pierdol.
<laughs> Chuj.
Dubstep ma tu być, a nie.
<laughs> Na taką grę to tak. Kurwa, jak stąd trzeba przejść? Jakby na przykład chciał, chciałbym się przejść. Aha, dobra. Widzę, że już tu mogę zobaczyć. Ta, widzę, jak fajnie chodzisz. <laughs>
What? Kurde? O, bym spadł.
Siema.
Nara. Jaki kurwa.
<laughs> Mówię ci, masz.
Masz telewator, nie pierdol.
Dobra, skoro mówisz, że od dwóch stron tylko, czyli z tej i z tej. Dobra, to ja sobie wybiorę tą może drogę.
You shall not pass.
What?
Dosta- dostałem achievementa.
Za co?
Nie wiem, za chyba zostawianie tych bloczków. You shall not pass.
Aha.
Wiesz, z czego to jest, nie?
Nie.
Jak możesz nie wiedzieć, Władca Pierścieni?
A, bo Gandalf.
Gandalf.
Ja jebie. Ła.
Dobra, ja już mam to porozstawione.
No to już możemy zacząć, co nie?
Nie.
Kurwa.
A ja mam jeszcze do wieżyczki do postawienia.
A, to jeszcze masz dwa... No tylko dwie. Albo jedną dużą.
Kurde, żeś porozstawiał tutaj, ja nie mogę nic z przodu podać.
<laughs> Teraz ja mam z przodu maklir. <laughs> Teraz ty tu musisz z tyłu blokować. A!
Kurde no, odsuń się.
Znowu spadłem.
Jakże spadł, jak stałeś, kurde.
Dobra, nieważne.
A spadłeś na podłogę?
No dokładnie.
A, myślałem, że co innego, że spadł.
Nie.
Ja jebię.
Jolo! Nie! Aaaa!
Brawo.
Kurwa.
Gatling się przyda.
Dobra, jeszcze raz. Jolo! Nie.
Kurde, ty już nie mam hajsu.
Ty, popatrz, jak skaczę, dobra?
Nie.
Kurwa.
To, żebym porozstawiał tych wieżyczek?
Kurwa. No i dobra.
Wiesz ile?
Fuck. Dobra.
Wiesz ile postawiłem wieżyczek?
Dwie.
Jedną.
Chyba to bardziej O P.
Nie, to najsłabsze. O kurde, ty widzisz, co tu idzie? To ja kurde wytrzymałem w chuj. Z tą wielką banią.
What the fuck? Co taki hałas jest? Słyszysz taki hałas?
What? Nie.
O kurwa! Dobra, taki mały nieogar na początku. What the... Nie.
Kurde.
E...
Już?
Aż się podrapałem po głowie, ponieważ po pierwsze, jakieś dziwne...
Chyba po mikrofonie, bo go słyszę.
Nie, to nie przez mikrofon, bo te...
Żeś po mikrofonie się podrapał.
E... A! <laughs> To? <laughs> Nie, bo prawdopodobnie przez penetratory mi tak waliło. Dobra, to zaraz. Penetratory ulepszy czy broń? Nie, no broń sobie może ulepszę. Obojnika na pewno.
Ubojnika.
Ubojnika, kurwa, jeszcze się nie nauczyłem. Teslę sobie.
A przeciwlotnicze jakoś postawiałeś?
Właśnie nie. Ale może te.
Ty ułomie.
No teraz, kurde, teraz będzie przydatne.
Kurde, już nie mam hajsu.
Gdzie ja mam, kurde, e, przeciwlotnicze. Dobra, teraz mogę postawić. Nie stoi co, kurwa.
Nie stoi to? What?
E, fuck you! Teraz. Kurwa, muszę się nauczyć z ubojnika trochę powalić.
Dobra, ty tutaj pilnuj, ja tam pilnuję.
Aha, czyli ja mam tam pilnować, dobra.
Tutaj, kurde, mówię, że ja będę... Ja pierdzielę.
No co jest? Ej! Teleportowało mnie przez chwilę.
What?
Jakieś bugi mam.
Ty sam jesteś taki wielki teleport.
Ej, no serio, mam jakieś...
Latające!
No, a co ja mówiłem, że też się przydadzą?
What?
Eee, kurde, coś z moją grą się dzieje. Nie wiem, co się dzieje.
Okej.
Tesla się przyda?
Okay. Ojej. No, może.
O kurwa. O kurwa.
Jak z shota tutaj napierdzielam. Ja i zjebałem coś za rakietą.
O kurwa, no nie!
Ja rozstawiłem parę przeciwlotniczych.
Ja ci już... No ja tylko chyba dwie?
Też chyba dwie.
Kurwa, O P muzyka.
Się śmieje ktoś.
Chyba moja znowu. <laughs> Nie, moja chyba się zaśmia zaśmiała bardziej.
Przerąbane!
Aaaa!
Ej, what the fuck? Co to jest za kula? Aha, spowalniająca przecież takie wieżyczki.
Kurwa, jaki mały nieogar. Ej.
No kurde, bo przeciwlotniczych nie mieliśmy.
Ale z jednej strony to to, ale z drugiej to ja miałem jakieś, nie wiem, bugi w grze. Nie wiem, nie strzelało mi tak jak powinno.
Sam jesteś jeden wielki ból.
Sam zobaczysz, kurwa, na nagraniu. Dziwnie to wygląda.
Nic nie będę patrzał, bo znowu będzie echo.
Co? Dobra, nie. Nie, no znowu!
Zamiast, zamiast stawiać wieżyczki, no to ty je kurde ulepszasz.
Nie, jeszcze ani razu nic nie ulepszyłem.
Ulepszyłeś trzy.
Eee, nie?
Widzisz takie tutaj z tym żółtą podłożem?
No tak.
No to są ulepszone, a ja ich nie ulepszałem.
A. Dobra, przeciwlotnicze. Gdzie są przeciwlotnicze? Kurwa. I tak będą teraz nie latając.
Startuj!
Ja jebiks, kurwa.
O, te pancerniki.
Jak ja kocham... Aha, dobra, czyli nie mogę, zajebiście. Dobra, jebie to. Jedziemy.
Zboczuch.
Chuj.
Dobra, ja już ich widzę.
Ja też.
Nie wiem, co to daje ten alternatywny strzał tego gówna. Słyszę, że ci się broń przegrzewa, czy co?
No słyszę, słyszę. Kurwa, niewiele im to daje.
Kurde no.
O kurwa! Znowu się zaczyna. Jakieś mam...
Ja jebic.
Znowu mam jakieś pierdzielone lagi, nie wiem skąd. Z dupy. Ej, serio? To tak łatwo nam idzie? Czy mi się tylko wydaje? A, bo to pancerniki, no wiadomo.
Nie wiem.
What the fuck? Znowu się coś się spierdzieliło. Nie, musiałbyś zobaczyć w nagraniu, bo to dziwnie wygląda.
Chuj tam.
Padnij pancernik, dobrze.
Ja ich nie widzę, aha, dobra.
Aaaa! Ty mendo jebana! Coś ty zrobił!
Z rakiety strzeliłem.
Ja pierdolę.
<laughs> Nie spodziewałem się tego.
O ty mendo, coś ty zrobił! Kurwa, to było O P.
O ja je.
Ja jebie. Czekaj, daj mi jakieś wolne miejsce, bo kurde chcę przeciwlotnicze sobie postawić, ej.
Ja postawiłem z przodu tam przeciwlotnicze przy naszym rdzeniu.
No patrzę właśnie, no. A tu mówisz, tak? To czekaj, ja tu postawię, bo tu już mogę.
Ale żem się tego nie spodziewał, nie?
<laughs> Kurwa, co ty za...
Ja tu patrzę, o rakieta leci, a tu o, lecę sobie na dół, kurde.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, jak to zajebiście wyglądało.
Ten się jeszcze wydzierał.
Dobra, teraz sobie broń ulepszę. Tesla na pewno.
Właśnie, ja muszę broń jakaś poulepszyć, bo kurde.
Nie, serio, coś mi się spierdzieliło.
No i prawidłowo zaczynaj.
Sam zobaczysz.
Nie. Teraz małe biegacze, nie?
No, akurat te, które lubię. Więc dlatego sobie Teslę naszykuję.
Ja ich nienawidzę, bo one potrafią mnie staranować nawet, kurwa, jak jestem pierwszy ogień.
No pamiętam, pamiętam. No chodź, chodź. Malutki.
Co? No zaraz! Pierdziele.
O, ja się zaśmiała. O kurde! Teleportowało znowu mnie. Eee, Okej, to już było dosłownie dziwne.
Co jest?
E, to, że F P S-y to jedno, ale kurde...
Mi F P S-y spadają.
A!
Spierdzielać, kurde. Nie wiem, nie ogarniam na razie.
No po jeden H P ode mnie tracą. What the fuck?
U mnie dwadzieścia trzy z Tesli.
Jeszcze są jakieś...
Eee...
Jo.
Dobra, tu jeszcze nie doszły.
No, bo miny miałem postawione, to wiesz.
Człowieku, gdybyś to widział, one przechodziły przez penetratory.
Serio?
No dosłownie, na samym początku, tutaj gdzie jest ta pierwsza strefa. Tutaj przechodziły już od razu na drugą stronę.
Hmm. Sobie teraz cztery poziomy rakietnicy dałem.
Nie. Dobra, ja sobie może wieżę poulepszam. Kurwa, nie to. To.
Weź ty rób to szybciej może, co?
No już to robię, szybko. Mogłem?
Jesteś taki powolny.
Nie moja wina.
Masz miny w ogóle wybrane sobie? W swoim ekwipunku?
Mam.
No to będziesz ulepszał miny też, nie?
Mam, mam. No ale to później. Na razie jeszcze nie. Na razie sobie ulepszamy wieżyczki.
Ja mam parę porozstawiane. W sumie czekaj.
Szybko już Staram się szybko już ulepszać. Pyk. Jeszcze.
O, jeszcze im lekko wydłużyłem drogę. Ej, patrz, chodź tutaj do mnie.
Poczekaj, poczekaj, już końcówka. No.
Szybko mają ci zostać te dwa dolary.
Gdzie jest? Gdzie jest? No.
Patrz, tutaj widzisz, widzisz gdzie ja celuję?
Kurde, no! No.
No to tam postaw segment blokowy.
Czekaj. Eee, ale nie mam segmentu. Mam tylko...
Musisz mieć, to jest podstawowe.
A, ten segment blokowy.
Na samej górze.
Dobra, dobra, dobra. No co jest? Moja postać się nie może ruszyć. O, teraz mogła się ruszyć.
Ja jebiks.
Mówisz tu, tu.
Nie, tu gdzie ja celuję, obok.
Tu.
No. I good.
Dobra.
Trochę się wydłużyła im droga, przynajmniej. Startuj.
Kurwa.
O kurde, cztery naboje z rakietnicy.
No Jezu, no skaczę i nie mogę wylądować. No co za jebana gra.
Latające.
Latające mówisz? Gdzie będą?
No.
Gdzie one są? Gdzie jest te... Nie, Tesla? Nie, ubojnik, ubojnik. O kurwa, jest, jest. Są manty.
Lol.
Dobra, dobrze zrobiłem, że tam tyle tych postawiliśmy.
W ogóle nie patrzyłem, co jeszcze będzie.
Właśnie. Ja pierdzielę! O, małe będą! Małe są! Co jest?
O.
Znowu się przeniosły!
What the fuck?
Dobra, przeniosę się tutaj. Gdzie jest Tesla?
Ja jebik, znowu żem spadł.
Dobra, ja, dobra, ja stoję gdzieś z tyłu, żeby nie było. Gdzie one są?
Ja ich tutaj mielę, te małe.
O, dobra, są już, mam.
Ja jestem dobry na małe akurat.
A! Taronują.
Rakietnica jest najlepsza na te mniejsze.
Ja mam ubojnika, więc walę w nie.
A ja mam rakietnicę i ubojnika. Kurde, zapomniałem, że...
Kurwa.
O, właśnie, te elewatory są.
Gdzie jest Tesla? No. Ajajajaj. O kurwa, chyba zginąłem.
Ja jebicz.
No tutaj chociaż trochę próbuję.
A! Ja jebie, no mać!
Kurde, długo, długo się ten... Długo się us, yy, odgrzewa, chłodzi ten, ta rakietnica.
Ale znowu te małe główienka przeszły przez penetratory, nie rozumiem.
Jajebiks.
Dobra, polepszam sobie te. Nie wiem, czy to jest wina nagrywania, czy coś.
Dobra, ja sobie Wina Walczaka albo Tuska.
<laughs> Kurwa. Zabiję cię.
Masz za swoje.
Nie, dobra, to nie. Eee, o, właśnie to. A, nie mam zasobów. Dobra, to sobie to ulepszę.
Co teraz będzie w ogóle? Aha, wytrzymałe.
Wytrzymałe powiadasz? No dobra.
Um, ja mam rakietnicę, to na nich się przyda.
O, właśnie.
Mm.
Z tymi jajowodami.
Jądrami.
<laughs> Jądrami.
Masz jądra na ryju.
<laughs> To można powiedzieć dosłownie.
Kurde, no nie mogę trafić z rakiety.
Kurde, walę z Tesli i nic nie robię. O, teraz robię przez chwilę. Dobra, z ubojnika spróbuję. Chuja, też nic nie mogę zrobić. Yy, aj, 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 kurwa.
Ja pierdzielę, nic mu nie zrobiłem, serio?
No ja właśnie też nic nie mogę zrobić, czy nawet z Tesli. O kurwa, gdzie ja stoję?
Co tam im robię?
A! Ja pierdzielę, dobra, się przyniosę, przyniosę. Nie, nie to! Yy, kurwa, jak ja się, jak już potrafię lamić.
No kurde, strzelba im nic nie robi.
Nic nie możemy zrobić. Ja próbuję, jedyną broń, która jest...
Ubojnikiem w łeb.
Ja z Tesli walę.
Ja z ubojnika.
No kurwa, automat...
Z rakietnicy. Rakietnica też im coś robi. Kurde, spadają mi F P S-y. Za dużo liczb.
<laughs> Hop. O kurde, no serio znowu?
Co, spadłeś czy co?
Prawie. No kurde. Co jest znowu? No ja pierdzielę, kocham dziwne rzeczy u mnie.
Okej. Dzięki za info.
No. Walę z Tesli z tego... No, nie wiem, co się dzieje. Dobra, chyba już przegra...
Kurde no, oni zaraz...
Chyba już przegraliśmy.
Cicho.
No już przegraliśmy.
Kurwa. Nie no, jeszcze raz trzeba spróbować.
Ah, no. To będzie jako jeden odcinek, czy wydłużony?
Jeden, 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 jeden.
Dobra, to poczekaj już.
A te tańczo.
<laughs> Dobra, to już to wyłącz.
No i nie, jeszcze gorsze staty mam.